Wymierne i niewymierne. Liczby wymierne to takie, które mogę zapisać w postaci ułamka. 1 jest liczbą wymierną, bo to jest 1/1. 0 jest wymierne. Mogę zapisać 0 piątych. Minus 3 jest wymierne. Mogę napisać minus 3 pierwsze. 2,5 jest wymierne. Mogę zapisać 25 dziesiątych.
Le spectateur et dans la tête, le spectateur c'est un
Czy każdą liczbę można zapisać w postaci ułamka liczb całkowitych? Weźmy na przykład liczbę pierwiastek z 2, czyli taką liczbę, która podniesiona do kwadratu da 2. I załóżmy, że można ją zapisać w postaci ułamka. Jeśli można, to mogę jeszcze skrócić ten ułamek, czyli przedstawmy ją w postaci ułamka, który już się nie da skrócić. Podnoszę do kwadratu obydwie strony i otrzymuję do kwadratu, to tu wyjdzie po prostu 2, a tu p przez q razy p przez q. Mnożę ten ułamek, jeden i drugi. I teraz powiedzieliśmy, że p i q się nie dadzą już skrócić. I wyszło 2, czyli to jest sprzeczne, to jest niemożliwe. Żeby to było 2, musi się p i q dzielić przez jakąś liczbę. To jest niemożliwe. Krótko mówiąc, liczba pierwiastek z 2 nie da się zapisać w postaci p i q. Jest to liczba niewymierna. Niewymierna. Podobne rozumowanie możemy wykonać na przykład dla pierwiastka z 3, pierwiastka z 5. Pitagorejczycy, uczniowie Pitagorasa z okresu starożytnej Grecji, twierdzili, że nie istnieje liczba wymierna, której kwadrat jest równy 2. Czyli, że ta liczba jest niewymierna, jakbyśmy powiedzieli.
Taka liczba powinna istnieć, bo przecież przekątna kwadratu z twierdzenia Pitagorasa ma długość pierwiastek z 2. Ale była to liczba inna, niż oni dotychczas uważali, że wszystkie liczby dadzą się przedstawić w postaci ułamka p przez q, są wymierne. Jeden z uczniów podobno zdradził ten fakt i został utopiony w morzu. Już 200 lat później filozof Platon mówił, że liczba, której kwadrat jest równy 2, jest niewymierna i podobno powiedział: Grecy to jest rzecz, której wstyd nie wiedzieć.